Witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj będzie musicali w prawdziwym życiu. Może Wam się wydawać ten filmik dziwny, może nie. Mi się podoba ten pomysł i bardzo mi się podoba, jak on wyszedł, więc no tyle mogę powiedzieć na wstępie. Jeśli filmik się spodobał, daj łapkę w górę. Jeśli chcesz więcej, subskrybuj mój kanał i pisz w komentarzu, jaka scena najbardziej Ci się podobało, więc zaczynajmy.
Mnie lubi bardziej. A ze mną grał w szachy. Ale ty głupia jesteś.
Stop, don't talk to me, loser lame, I wanna be like, oh, totally, totally. Stop, don't talk to me, loser lame, I wanna be like, oh, totally.
Aha.
Hey, how you doing? Well, I'm doing just fine. I lied, I'm dying inside.
Jezu, słuchaj, uważam cię za naprawdę mi bliską przyjaciółkę.
Yo, my best friend, best friend till the very
Ej, chodźmy na wycieczkę! Dobra!
5, 4, 3, 2, 1.
We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein, climb aboard.